Często ktoś mnie pyta, czy nie bałaś się wyjechać do Norwegii. Obcy ludzie, obcy język, a ja wtedy odpowiadam. Oczywiście, że się bałam. Nie mówiłam po norwesku, ba nawet nie mówiłam po angielsku. Ale jestem z tych ludzi, którzy zanim dobrze się zastanowią, to już zrobią. Lubię wyzwania. Lubię, kiedy wydaje się, że się nie da, że to za trudne, że trzeba sprzętu i ludzi i nie wiadomo czego jeszcze. A ja udowadniam, że jednak się da. Jestem, nie jestem tym typem, który siedzi na kanapie i czeka, aż dzień minie. Ja lubię działać. Lubię, kiedy coś się dzieje. Lubię cieszyć się efektem, choć ta radość trwa u mnie krótko, bo zaraz myślę, a może teraz spróbuję czegoś nowego. Kilka dni temu zmarła moja przyjaciółka w Polsce. Powiedziała kiedyś o mnie. Ty jesteś z tych ludzi, których stres nie paraliżuje, tylko napędza. I miała rację. Iwonko, dziękuję Ci za te słowa. Mam nadzieję, że się tam uśmiechasz w górze. Bo kiedy dzieje się źle, to ja się nie zatrzymuję. Ja od razu myślę, co można zrobić, jak to poprawić. I właśnie dlatego odnalazłam się tutaj w Norwegii. Bo tu jest tyle wyzwań, tyle możliwości. Ten kraj dał mi przestrzeń do działania i do rozwoju, do dumy z samej siebie. I wiesz co? Tak, bałam się. Ale gdybym się wtedy zatrzymała, dziś nie byłabym tu, gdzie teraz jestem. A to byłaby największa strata. Lubisz moje opowieści o moim życiu tutaj w Norwegii? Zaobserwuj mój profil i zostań. Zapraszam.